Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Roberta Lewandowskiego, który wypowiedział się, który z przeciwników będzie najtrudniejszy, na którego należy uważać podczas meczu z Słowenią oraz Austrią. No właśnie, które z tych państw jest ciężkim przeciwnikiem? Wybór nie jest wcale taki oczywisty, ale o tym wszystkim w dalszej części tutaj tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Robert Lewandowski na konferencji prasowej został zapytany o te dwa państwa, dwie reprezentacje, z którą Polska będzie grała, a więc Słowenia i Austria, która tak naprawdę według niego drużyna jest tutaj mocniejsza, tak? I Robert Lewandowski powiedział w ten sposób, cytuję: pierwszy mecz na Słowenii może być trudniejszy ze względu na to, że gramy na wyjeździe. Spotkania wyjazdowe zawsze są trudniejsze, musimy skupić się głównie na pierwszym starciu, bo zwycięstwo w nim będzie bardzo ważne, tak tutaj powiedział Robert Lewandowski na temat właśnie tego pierwszego meczu z Słowenią. Czyli wydaje się po prostu, no, dosyć ciekawa tak naprawdę teoria, tak, bo wydaje się, że Austria praktycznie jest mocniejszą drużyną, praktycznie jest tutaj naszpikowana gwiazdami z Bundesligi, z ligi po prostu austriackiej, tak, RB Salzburg, tutaj RB Lipsk, mnóstwo praktycznie piłkarzy, chyba z 5 czy 6 po prostu piłkarzy z RB Lipska. Natomiast rzeczywiście Robert Lewandowski tutaj mówi, że na Słowenię trzeba zwrócić dużą uwagę. No, pomijając kwestię tego, że to jest mecz tak naprawdę wyjazdowy, tak, a ten drugi mecz z Austrią jest w Polsce, no ale tutaj też trzeba patrzeć na umiejętności piłkarskie, tak, no bo wiadomo, że kibice są 12 zawodnikiem, no ale to też nie będzie tak, że kibice tutaj zatarasują, tak, dojście do bramki, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Także no, trzeba liczyć na swoje umiejętności. No i teraz tak, co dalej Robert Lewandowski mówił po prostu podczas konferencji prasowej. Mówił w ten sposób, cytuję: każdy mój przyjazd na zgrupowanie, może nie sama podróż, ale wszystko inne powoduje ekscytację. Każdy mecz w reprezentacji to lekka niewiadoma. Pierwszy mecz podczas tego zgrupowania będzie bardzo ważny i ciężki. Przy dobrych wynikach to zgrupowanie może się okazać dla nas najważniejsze, ale wiem, że łatwo nie będzie. Stąd adrenalina związana z tym, że grasz dla swojego kraju, walczysz o zwycięstwa, a nic nie smakuje tak dobrze jak powrót do klubu po wygranym meczu drużyny narodowej. Koniec cytatu. No bo wiemy praktycznie, że teraz jest przerwa, tak, niektórzy mówią, że to jest przerwa reprezentacyjna, tak, na mecze po prostu reprezentacji. No i kolejny cytat praktycznie z tutaj Roberta Lewandowskiego dotyczący Słowenii, ponieważ ze Słowenią my graliśmy praktycznie 10 lat temu. To był praktycznie rok 2009. Wtedy Robert Lewandowski wszedł, tak, ale w 60 czy w 70 minucie. No i wtedy trenerem był praktycznie Beenhakker, tak, został zwolniony praktycznie po tym meczu na parkingu przed stadionem koło autokaru, dosyć ciekawa sytuacja. No i teraz co mówi Robert Lewandowski a propos właśnie tamtego meczu, no wtedy jeszcze nie był, dopiero wchodził do tej reprezentacji, nie był taką gwiazdą jak dzisiaj, tak?
Robert Lewandowski mówi w ten sposób, cytuję: Pamiętam porażkę 0-3, choć prędzej kulisy spotkania niż sam mecz. Beenhakker został wówczas zwolniony po meczu, dowiadując się o tym przed wejściem do autokaru, tak? Tutaj jest właśnie taki przypis redakcji właśnie, gdzie cytuję właśnie tą wypowiedź. Natomiast co dalej mówił Robert Lewandowski, na pewno nie ma sensu porównywać tamtej reprezentacji do obecnej. Wydaje mi się, że 10 lat temu grała zupełnie inaczej, prezentowała inną szkołę. Teraz do Słowenii jedziemy zrobić swoje, niezależnie od tego, jakie wyniki padały w przeszłości, kto tam grał. To historia. Tak właśnie tutaj powiedział Robert Lewandowski na temat Słowenii. No oczywiście, każdy tak naprawdę przeciwnik jest mocny, nie można lekceważyć. Jeżeli tutaj zlekceważymy Słowenię, to może się okazać, że potem po prostu samotnie przegramy, tak? Więc to jest bardzo ważne, żeby po prostu, żeby rzeczywiście tutaj dać siebie wszystko, 100%, tak? Żeby nie kalkulować to, co właśnie Robert Lewandowski mówił podczas jednego z meczów przed wyjściem na stadion, na płytę boiska, że nie kalkulujemy, panowie, nie kalkulujemy, tak? Nie można w takim meczu praktycznie ze Słowenią powiedzieć, nie, jak zagramy teraz na 70, na 75%, musimy się oszczędzać praktycznie na mecz z Austrią, no nie, trzeba grać na 100%, tak? Też został zapytany Robert Lewandowski właśnie na temat młodych piłkarzy, którzy żeby gdzieś będą wchodzić do tej pierwszej reprezentacji, zwłaszcza praktycznie tam trójka piłkarzy z młodzieżówki, z U21. No i tutaj mówi się na temat tego właśnie, że Robert Lewandowski niejako jako też piłkarz, ale kapitan reprezentacji Polski, powinien wziąć ich po prostu pod swoje skrzydła. No i chociażby mowa tutaj o Krystianie Bieliku, także tak Robert Lewandowski powinien wziąć go po prostu pod swoje skrzydła. No oczywiście to są świetni piłkarze, tu nie o to chodzi, że ma ich uczyć, tak, zawodu piłkarza, no ale dać taką pewność siebie. No i Robert Lewandowski odniósł się właśnie do tego pytania, do tych młodych piłkarzy, którzy dziś będą stawiać te pierwsze kroki w tej pierwszej reprezentacji. Cytuję, to nie są piłkarze, którzy pierwszy raz przyjeżdżają na zgrupowanie, z każdym dniem i treningiem będą czuli się lepiej. Naszą rolą jest to, by im w tym pomóc, ale oni sami muszą też pokazywać swoje możliwości i jakość. My możemy im pomóc, by czuli się lepiej, ale tylko ich umiejętności pokażą, czy mogą na dłużej zostać w reprezentacji. Świeża krew zawsze jest potrzebna, tak tutaj powiedział Robert Lewandowski. No i tutaj powiedział też w ten sposób, że była nerwowość, niepewność, sam nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale na pierwszym treningu, jak zobaczyłem boisko i piłkę, jak kazano mi robić to, co kocham, to stres i adrenalina poszły w niepamięć, mogłem się cieszyć grą, wtedy najłatwiej jest złapać kontakt z innymi piłkarzami. Tak, no bo tutaj było pytanie właśnie o jego debiut, tak, jak on właśnie debiutował w reprezentacji Polski, jak się czuł, że to był stres, adrenalina, ale to praktycznie potem wszystko poszło w niepamięć, tak, jak rozpoczął grę. No teraz tak, jeśli chodzi tutaj o pierwszy mecz, no to pierwszy mecz będziemy mieć z Słowenią 6 września o godzinie 20:45 w Lublanie. Natomiast drugi mecz będzie miał miejsce z Austrią już w Warszawie na Stadionie Narodowym, tak?
To jest praktycznie ta garść informacji, jeśli chodzi właśnie o reprezentację Polski. No ci piłkarze, którzy gdzieś przebijają się do pierwszej reprezentacji, no to wiadomo, że tutaj, bo też były pytania na przykład o chrzest i tak dalej. Co prawda są robione takie chrzty, ale to bardziej się z reguły wygląda to w ten sposób w tych klubach, że gdzieś na obiadach czy na kolacji piłkarze śpiewają jakąś piosenkę, tak? Dzisiaj już nie ma takiego chrztu, tak to było kiedyś, tak nie wiem, w latach 90. czy na początku lat 2000. Natomiast no, Robert Lewandowski mówił to już wcześniej, że najlepszy chrzest dla piłkarza jest wtedy praktycznie, kiedy on się świetnie sprawdzi w drużynie, tak na boisku, kiedy zdobędzie gola albo też asystę, wtedy to jest prawdziwy chrzest, tak? Wtedy po prostu wkupi się, można powiedzieć, w łaski starszych kolegów. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o ten mecz ze Słowenią, ja bym powiedział tak, że mamy tutaj dwa mecze ze Słowenią i z Austrią, to ze Słowenią rzeczywiście Jerzy Brzęczek, mamy też pewien komfort tutaj, tak, jeśli chodzi właśnie o tą grupę, o wyjście praktycznie z tej grupy. Tutaj według mnie powinien bardziej zaryzykować, tak, rzeczywiście wprowadzić tych młodych zawodników, tak, do po prostu do tego składu. Natomiast z Austrią, no to już absolutnie nie może sobie pozwolić na jakikolwiek eksperyment. Powinniśmy zagrać w najmocniejszym praktycznie składzie, tak, w najmocniejszym praktycznie składzie powinniśmy zagrać. Natomiast rzeczywiście ze Słowenią może sobie pozwolić, tak, Jerzy Brzęczek na to, żeby tutaj zrobić jakiś eksperyment, tak. Ja uważam, że na przykład tutaj może być wybuch formy czy goli, jeśli chodzi o Krzysztofa Piątka, bo on jest głodny gry, głodny zdobywania goli, praktycznie ponad 600 minut nie zdobył gola. W Milanie nie jest to takie proste w Serie A, natomiast tutaj absolutnie Piątek się rozstrzela według mnie. Nawet według mnie może zdobyć po prostu hat-tricka, tak? Oczywiście, jeżeli postawi na niego od pierwszej minuty tutaj selekcjoner Jerzy Brzęczek, tak? Wydaje się, że taki duet Krzysztof Piątek, praktycznie Robert Lewandowski od pierwszej minuty to jest rzecz, która powinna mieć miejsce, tak? Nie powinno tutaj być jakiegokolwiek znaku zapytania, chociaż selekcjoner Jerzy Brzęczek znany jest z tego, że on stawia na pewne sprawdzone tak naprawdę tak już tutaj z pewnych sprawdzonych zawodników i pewne sprawdzone schematy. Nie chce tak naprawdę wymyślać, tak, kombinować czy tworzyć nowych schematów, no bo to się potem może źle odbić tak naprawdę, tak, i ewentualny przegrany mecz to jest krytyka i tak dalej, a to jest bardzo ważne, żeby tutaj cały czas iść do przodu. Zobaczymy, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. I teraz tak, napiszcie jeszcze na końcu typy na ten mecz, jak się według Was po prostu zakończy ten mecz, czy zwycięstwem, czy przegraną. Ja powiem tak, mecz ze Słowenią, tutaj spokojnie powinna Polska zwyciężyć. Jeżeli Piątek będzie występował od pierwszej minuty, to obstawiam 4-1, a nawet 3-1.
Albo 3 bramki Krzysztofa Piątka i jedna bramka Roberta Lewandowskiego, albo 2 bramki tutaj Piątka i 2 bramki Roberta Lewandowskiego i jedna bramka po stronie Słowenii. Mecz z Austrią, tutaj bym obstawiał na, no jestem optymistą, na zwycięstwo Polski, tak? 2-1, ewentualnie 1-0 dla reprezentacji Polski, chociaż wydaje mi się, że Austria też nam po prostu strzeli gola, więc bym obstawił tutaj na zwycięstwo 2-1, tak? No mecz z Austrią może być po prostu cięższy, aczkolwiek no nie możemy po prostu podchodzić do jakiejkolwiek drużyny tak, z takim podejściem, że właśnie no to jest słabsza drużyna czy gorsza, tak? W Słowenii też grają piłkarze, którzy na co dzień po prostu grają w silnych, mocnych ligach. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, cześć!